Zaiste wspaniałych czasów doczekaliśmy. Ramenem mogę się zajadać nie tylko i wyłącznie w Japonii. Każdą głupotę, która przyjdzie mi do głowy, mogę kupić przez internet, a gry, które przed laty ogrywałam w postaci dema do upadłego, ponieważ nie było mnie stać na pełną wersję, obecnie otrzymują często remake'i. Dajcie mi tylko jeszcze remake Rule of Rose i będę przeszczęśliwa. Jednak dzisiaj nie jest to odcinek o Rule of Rose, ale o samotności w ciemności, czyli Alone in the Dark. Alone in the Dark z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku to jedna z tych gier, które dosłownie stworzyły podwaliny całego gatunku i w tym przypadku mówimy tutaj o survival horrorze. Zaprojektowana przez Frederika Lynalla gra była zwieńczeniem jego fascynacji horrorem i raczkującą wówczas jeszcze grafiką trzy D. Fabuła gry została z kolei zainspirowana mitami o Cthulhu oraz twórczością takich reżyserów jak Dario Argento i Giorgio Romero. Ja w ten oryginał zagrałam jedynie w formie dema. Niestety po prostu w tamtych czasach nie miałam możliwości kupić sobie pełnej wersji, ale już wtedy wiedziałam, że jest to gra, w którą chcę kiedyś zagrać w pełni. A teraz magicznie przenieśmy się do roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, ponieważ mniej więcej tyle zajęło mi ukończenie tego tytułu, jednak nie oryginału, a tej wersji z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jednak czy odświeżona wersja Samotności w ciemności to jest dokładnie ta sama gra, w którą graliście w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku? I tak, i nie. Zacznijmy jednak od początku, czyli od długiej drogi samochodem wraz z Edwardem Carnaby i Emily Hartwood do Luizjany w latach dwudziestych ubiegłego wieku. Już od pierwszych minut intra widać, że osoby odpowiedzialne za odświeżenie tego tytułu nie dość, że doskonale znały materiał źródłowy, to jeszcze genialnie posługują się nawiązaniami, budując klimat bardzo zbliżony do oryginału i mieszając go z doskonałą dziwnością rodem z Twin Peaks. Edward Carnaby, czyli prywatny detektyw w stylu tych, co nieustannie cuchną papierosami i whisky na kilometr, zostaje wynajęty przez Emily Hartwood, siostrzenicę Jeremiego Hartwooda, znanego artysty, który zaginął. Jeremy zostawił po sobie bardzo zagadkowy list, który prowadzi Emily oraz Edwarda do posiadłości Derceto, czyli dziwnego domu, który robi obecnie za lecznicę dla pacjentów z problemami natury wszelakiej. Gdy tylko zajeżdżamy pod drzwi rezydencji, czeka nas wybór. Czy będziecie grać jako Edward Carnaby, czy Emily Hartwood. Ostatecznie nie ma to absolutnie żadnego znaczenia, od kogo zaczniecie na samym początku, bo z pewnością będziecie chcieli zobaczyć również drugie przejście tej gry. Skąd we mnie ta pewność? Ano zapewne dlatego, że dzięki temu poznacie więcej szczegółów tej historii, zobaczycie nowe niepokojące scenki, zobaczycie więcej alternatywnych zakończeń i będziecie mogli bawić się podwójnie przy jednej grze. Każde z tych przejść, pomimo tego, że jest technicznie rzecz biorąc niemal identyczne, posiada zupełnie inne scenki, a także nieco inne podejście do sytuacji, która dzieje się w samej rezydencji.
Zwłaszcza, że zarówno detektyw, jak i Emily względem oryginału zostali znacznie bardziej rozbudowani jako postacie, a ich motywy pogłębione, przez co czujemy, że gramy postaciami z krwi i kości, a nie tylko i wyłącznie kanciastym gościem wydelegowanym do przeszukania domu. Jeszcze jedna ważna sprawa, zwłaszcza dla osób, które patrzą sobie na twarz Edwarda Carnaby'ego i czują, że coś im ona przypomina. Kto z Was oglądał Stranger Things, na pewno kojarzy przybranego tatę jedenastki, bo to właśnie ten aktor użyczył swojej twarzy oraz głosu detektywowi obecnemu w grze. Tutaj troszkę pomarudzę, bo o ile David Harbour, czyli nasz detektyw, został oddany bardzo dobrze, to już odkrywająca Emily Hartwood, aktorka brytyjska Judy Corner, chyba nie miała tego szczęścia do motion capture, bo jej twarz ciężko przypisać do jej samej w tym świecie rzeczywistym. Jak na razie podejrzewam, że dla bardzo wielu z Was ta gra brzmi dokładnie tak jak ta gra, którą znaliście z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Jednak w tym momencie dochodzimy do tego, co najbardziej, poza oczywiście grafiką i odświeżeniem tego tytułu, odróżnia Alone in the Dark z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku od tego sprzed trzydziestu lat. Jest to gameplay. Oryginalny Alone in the Dark było survival horrorem, podczas gdy ta wersja z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku jest to bardziej przygodówka z elementami walki. Twórcy postawili na klimat, odkrywanie świata, błądzenie po korytarzach, rozwiązywanie zagadek i okazjonalne pojedynki, co daje nam nieco inne doświadczenie względem oryginału. Wcale nie oznacza to jednak, że gorsze. Ja bawiłam się przy tej odświeżonej wersji wyśmienicie i z radością chłonęłam ten przedziwny klimat gry, w którym wszystko było odrobinę nieco niedopowiedziane, a mity o Cthulhu mieszały się zarówno z wierzeniami Bliskiego, jak i Dalekiego Wschodu. W trakcie samej gry będziemy się kręcić nie tylko i wyłącznie po posiadłości Derceto, choć w niej będzie się działa lwia część tej gry, ale też odwiedzimy zróżnicowane lokacje, od mrocznych korytarzy po dziwne komnaty, które są pełne zagadek i ukrytych sekretów. Zagadki obecne w grze nie są zbyt skomplikowane i powinien sobie z nimi poradzić niemal każdy. Podejrzewam nawet, że weterani przygodówek mogą określić te zagadki jako wręcz banalne, więc jeżeli jesteście osobami, które są wybredne pod tym względem, to was ostrzegam. A raczej uczulam, że nie będzie to tak wymagające zadanie, jakbyście pewnie tego chcieli. Jednocześnie myślę, że dla bardzo wielu będzie to dobra wiadomość, ponieważ nie trzeba mieć dyplomu przygodówkowicza w złotej oprawie, aby połączyć elementy zagubionych płytek i ułożyć obrazek, a tym samym rozwiązać zagadkę w grze. Jednocześnie każdy element otoczenia w grze został zaprojektowany tak, aby wzbudzać niepokój i trzymać gracza w ciągłym napięciu. W wielu miejscach i scenkach dzieją się rzeczy niesłychane, a szczególnie zapadły mi w pamięć scenki z rów i nawet jeżeli nie powiem wam, które, to podejrzewam, że będziecie wiedzieć w momencie, kiedy przejdziecie grę. Widać, że twórcy naprawdę kochali oryginał i chcieli oddać mu należny hołd.
Zresztą musieli oni naprawdę lubić tę robotę, biorąc pod uwagę, że portrety samych twórców można odszukać na ścianach posiadłości w grze. W grze znajdziecie całą paletę odniesień do oryginału, od scenek przez przedmioty, po dosłowną zmianę ustawienia kamery w pewnym momencie gry, co przeniesie nas do tych lepszych czasów, kiedy wszystkie gry były, jak powszechnie wiadomo, lepsze, zwłaszcza przez kolorowy pryzmat naszych wspomnień. Jednocześnie nowe Alone in the Dark, zmagając się z nieznośnym ciężarem wielkiej gry, w kilku momentach tej wagi niestety nie udźwignął. Podstawowym problemem mojego podwójnego przejścia tego tytułu były niestety problemy z samą rozgrywką. Gra cierpi na sporadyczne spadki płynności i błędy, które mogą wpłynąć na samo doświadczenie gracza. Często zdarzało mi się utknąć na bardzo małej przestrzeni, jeśli moja noga postanęła tam, gdzie twórcy się tego nie spodziewali, a nawet po sytuacji, w której nie wczytał mi się jeden przedmiot potrzebny do dalszej gry. Na szczęście restart gry pomaga w każdym z tych przypadków, ale wciąż nie cieszy świadomość, że moglibyśmy utknąć gdzieś w grze w miejscu, z którego po prostu nie ruszylibyśmy dalej. Kolejną kwestią, która w moim odczuciu, skoro już gramy w nieco odmienny gatunek gry, to zasadność i ogólne wrażenia po walce z przeciwnikiem. Nie wiem, ale jakoś tak czułam, że nie jest ona w wielu przypadkach w ogóle potrzebna. Zwłaszcza powoli docierając do końca, miałam to wrażenie, że twórcy dawali nam walki tylko po to, aby było to uderzenie, że w ogóle coś dzieje się w grze i pojawiło się jakieś napięcie nadchodzącego końca, a ja czułam się raczej jak na kartkówce, którą po prostu muszę odbębnić, aby w końcu dali mi spokój i przejść do tego, co najbardziej mnie interesuje, czyli czytania jakichś ciekawych historii. W trakcie rozgrywki po prostu miałam ochotę powiedzieć twórcom: dajcie mi spokój z tymi walkami, kompletnie ich nie potrzebuję. Dajcie mi więcej tej dziwnej tajemnicy i sapania w kark prosto z wnętrza ciemności, po to, abym poczuła się naprawdę, naprawdę zagrożona. Ostatnia rzecz jest to ta smutna, a może i nie, świadomość, że Alone in the Dark z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku nie będzie takim kamieniem milowym, jeżeli chodzi o rozwój gier komputerowych, jak pierwowzór z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego. Nie wiem, jakie jest wasze wrażenie, ale we mnie jakiś taki niedosyt pozostaje, że twórcy nie dali nam czegoś innowacyjnego. To nowe Alone in the Dark nie wyróżni się niestety na tle współczesnych gier w klimacie horroru. Wciąż jest to bardzo solidny tytuł, ale niestety nie rewolucyjny, więc ostatecznie mogę to podsumować troszeczkę tak, jak kiedy oczekujecie od kogoś, że dobiegnie do mety na pierwszym miejscu, ale ostatecznie dobiega na trzecim. Niby wciąż jest na podium, ale wciąż nie jest to miejsce pierwsze. Dlatego odpowiedź na to pytanie pozostawiam Wam. Co myślicie na ten temat? Czy uważacie, że to Alone in the Dark z tego roku jest bardzo dobrą, ciekawą grą? Czy cieszycie się, jeżeli mieliście okazję ograć, że właśnie tak wyglądała? Czy też macie w sobie jakiś taki niedosyt, że ta gra nie jest dokładnie tym, czym była przed laty? Czy cieszycie się tą obecną wersją i uważacie, że ten kierunek jest bardzo dobry? W sumie bardzo mnie ciekawi, czy w przyszłości zamierzają rozbudowywać tą markę, czy będzie kontynuacja, czy będzie więcej części Alone in the Dark. Bardzo bym chciała, ponieważ wreszcie miałabym okazję ograć grę, do której tęskniłam przez lata, ale nigdy nie miałam odwagi powrócić do tych starych wersji, bo po prostu grałam w nowsze gry i zawsze mam troszeczkę tak, że boję się tego rozczarowania, że zderzę się z tą przeszłością i dowiem się, że te gry wcale nie są tak wspaniałe, wiecie, jak wtedy w moich wspomnieniach. Zatem komentarze są wasze, natomiast ja na dzisiaj bardzo dziękuję Wam za obecność na tej recenzji. Mam nadzieję, że Wam się podobała. Mam nadzieję, że wyrazicie swoją opinię w komentarzach. Mam nadzieję, że zostawiliście lajki, suby, dzwoneczek i udostępniliście to wideo. I że spotkamy się ponownie w przyszłym tygodniu na kolejnej recenzji gry albo jakimś innym materiale dotyczącym gier. Ale pamiętajcie, że zanim spotkamy się ponownie, pograjcie sobie w coś fajnego. Dzięki raz jeszcze i pa pa!